Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Stoneblock, a dziś, uwaga, uwaga, będziemy to wszystko usprawniać. E, jak zapewne pamiętacie, ostatnim razem, gdy tu byliśmy, nie było tych wszystkich rur, teraz to wszystko jest zamieniane na takie stoły, co się da, bo niektóre rzeczy nie są takie wymienne, jak widać. E, ten kurczak tak samo i ten kurczak tak samo. Wszyscy produkują, wrzucają tutaj do tej skrzynki. Em, do tego będziemy dzisiaj stawiać e, watermille, które nam wypadały, i Mechanical Crafter, bo będziemy przetwar- potrzebować energii do tego, żeby przetwarzać bloki e, emeraldy na bloki emeraldów, dzięki czemu nasz e, Energy Condenser będzie szybciej mógł kalkulować i tworzyć nam żelazne Singularity. E, w poprzednim odcinku pokazywałem, jak to się robi, e, w, poza odcinkiem to po prostu wykonałem, czyli kupiłem sobie dość dużo żelaza, wpakowałem tutaj, no i przez pewien czas wlatywało te bloki żelaza tutaj. Wykorzystuję to jako taki zbiornik E M C, żeby szybciej przenosić, e, te punkty jakby, e, żeby nie musieć latać za każdym razem z pełnym ekwipunkiem emeraldów. W każdym razie e, postawimy sobie na szybko ten watermill. E, to można dosłownie wszędzie postawić, ale... <coughs> O, przepraszam. Ale ja to postawię tutaj w podłodze po prostu, e, bo jestem leniwy. Tak, dokładnie tak to jest. Um, jeszcze jeden blok. I już wam pokazuję, jak to działa. Będziemy potrzebować konkretnie cztery sztuki tego. Na razie. Hmm, coś źle policzyłem. Jeszcze jeden blok. W którą stronę będę musiał wyciąć? Hmm. Wiecie co? Może jednak nie tu. Bo możemy to zrobić ładnie. Tak więc... A czemu ja nie mogę? A, wszystko jasne. Dobra. E, zrobimy to zatem sobie tutaj. Tu będzie ładna podłoga z tego. I to będzie pięć na pięć potrzebne. Także możemy sobie zrobić stąd. Raz. A już dawno miałem to zrobić oświetlenie. O, mam nawet torczy jednego. Aha, bo to stąd. No tak, logiczne. A ja już się ucieszyłem. Dobra, ja to wszystko szybko sobie wykopię. I widzimy się za moment. No, i jak widzicie, zostawię, postawiłem już te watermille w takie coś. I teraz to działa.
Wsiorbało mi wodę. No nic, pójdę po więcej. E, to działa w ten sposób, że gdy woda płynie przy tych watermillach, to wtedy one produkują G P. To jest taka energia, która, jak widzicie, jest w przestrzeni, ona nie za bardzo potrzebuje mieć jakieś zbiorniki i tak dalej. W każdym bądź razie e, aktualnie produkuje czternaście G P. Tutaj dam sobie szkło, żeby to ładnie wyglądało. No. Nie no, muszę poprawić ten pokój, bo jest tragiczny. Ale chociaż już coś zacząłem z podłogą. No dobrze. I teraz to sobie produkuje to G P. A dzięki temu ta nasza maszynka dostała energię i może produkować te bloki, prawda? No nie jest to za szybko, ale myślę, że powinno być wystarczająco. Spada? Spada. Dobra, skoro spada, to jest całkiem wystarczająco. Teraz możemy postawić sobie... Hmm. Zrobimy to tak i szybko to naprawimy. Dobra. I teraz drugą taką linkę. Dobra. Ale ja to wszystko sobie sprytnie zaplanowałem. No i teraz wyciągamy gotowe bloki. I teraz te bloki są wsadzone tutaj i to... Co tu się dzieje? Dobra. I teraz to szybciej kalkuluje i nie zamula tak komputera, niż jakbyśmy po prostu wysyłali stąd tutaj. Bo przed chwilą tak zrobiłem i mimo tego, że e, sami wiecie, mam dość solidny komputer, to jest R T X dwadzieścia sześćdziesiąt w wersji super e, i piątka dziewięć tysięcy czterysta, fajna, e, no to potrafiło mi go zamulić. Tak więc to powinno przyspieszyć. E, no i jak sami widzicie, pewnie te F P S-y już są znowu sześćdziesiąt trzy, a nie tak jak przed chwilą było czterdzieści. No, no może nie widzieliście tych czterdziestu. W każdym razie to już pracuje. My ja będę chciał jeszcze między, e, poza kamerą zrobić takie coś, tylko znacznie, znacznie mocniejsze. E, nie wiem jeszcze, gdzie to wsadzę, ale coś wymyślę. Do tego e, chciałem się pochwalić, iż odfajkowałem dużo rzeczy, bo w międzyczasie zrobiłem te wszystkie bloki. A i to usunąłem, miałem to jeszcze zrobić. Zaraz zrobię. E, jak pewnie pamiętacie, otwieraliśmy skrzynki, to dostaliśmy e, z Fluid Chaosów nagrody. E, tutaj jeszcze dostaliśmy za Singularity żelazne.
I tutaj za stół. Także zobaczmy, tutaj jest taki guzik. Jak go klikniecie, to dostaniecie wszystko na raz. No i super. E, możemy to wykorzystać. Powiedzcie, że mogę to zrobić. M C, super, mogę to zrobić. No to sobie zaraz zrobimy mega wielki pojemnik na R F. Ja to wszystko tutaj chyba wyrzucę. Tego nie mogę. To niepotrzebne. To bym chciał tutaj móc wrzucić. To niepotrzebne. Patrzcie, jak skoczy. <laughs> Dobra. Tego nie mogę tu wrzucić. To mi niepotrzebne. Block Insanium. To może być fajnie użyte. No dobra. To uczymy tego. Piszemy Herculean. No i teraz możemy z tego zrobić Gargantuan. I teraz to jest mi niepotrzebne, ale możemy go nauczyć. A z tego da się coś jeszcze zrobić w ogóle? Moment, to sprawdzę. Nie, to już jest maksymalna forma. Dobra, ja chcę trzy. Bo akurat mam tyle miejsca. No i się pozbywamy tego. To ma dwanaście milionów R F pojemności. Czyli nie jest jakoś super dużo, ale też e, nie jest jakoś super mało. No i teraz łączymy to. E, to ma troszkę więcej pojemności. dwadzieścia sześć, dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy. Czy ja coś już namieszałem? To miało dwanaście tysięcy osiemset R F. A, transfer limit. dwanaście milionów osiemset tysięcy pojemności. No to ten ma dwieście pięćdziesiąt sześć milionów. Także jest znacznie większy. Na razie się ten napełni. E, wydrenujemy wszystko, co tutaj jest. Ja bym w zasadzie... Aha, jeszcze wam tego nie pokazałem. Petrified Fuel Generator. Świetna sprawa, słuchajcie. E, właśnie to usunąłem. Wspaniale. Już wam tłumaczę, co to jest. Zasadniczo e, to sprawia, to łatwo się robi, ale to sprawia, że nie potrzebujemy już żadnych innych generatorów na tym świecie z haczykiem no prawie, bo bierzemy teraz, e, o, właśnie to, Aetheris Fuel Block, Fuel Block. E, pamiętacie, jak to się robiło, więc jakby no sami rozumiecie, nie? I teraz to, patrzcie Państwo, zobaczcie, ile nam to wyprodukuje per tick. czterysta sześćdziesiąt, nie, czterdzieści sześć tysięcy osiemdziesiąt R F przez jeden tick. I zobaczcie, jak to nam szybko go ładuje.
No jest potęga po prostu. Co nie? A to niech sobie pracuje, ja temu nie przeszkadzam. No. W zasadzie moglibyśmy tu ustawić jeden taki zbiornik i byśmy mieli praktycznie nieskończone źródło lawy. To pokazuje, ile jest wiader. Także jak będziemy potrzebować lawy, to tutaj zawsze będzie. Obsydian już tak czy siak jest, więc... No dobra. Eee, ja buduję dalej. Coś jeszcze chciałem, czy nie? Szkoda mi trochę tej energii. To jest sporo energii. To będziemy mieli cztery. Tak się to robiło? No bo to przekazuje energię, jak jest przenoszone. Tada! No dobra. To ja tu nie przeszkadzam. Idę sobie grzebać dalej. No i żeby dodać jeszcze taką perełkę nad tym wszystkim, zrobiłem coś takiego. Tworzymy taki zegarek. Jest bardzo drogi, używa red matter. Wiecie wszystko, jak to zrobić. I dark matter. I robi się piedestał. Żebyście mogli przeczytać. I teraz stawia się taki piedestał, stawia się taki zegarek, klika się na tego prawym przyciskiem myszy i to przyspiesza czas. I zobaczcie, jak ten kurczak teraz zasuwa z tymi emeraldami. W stosunku do tego, no mistrz legenda akrobata. W każdym razie to wszystko zasuwa tutaj na przyspieszeniu, później tutaj na przyspieszeniu i później tutaj na przyspieszeniu. Jak widzicie, produkcja M C jest niesamowita. Tak. Dobra. E, ja idę produkować dalej. E, zastanawiam się jeszcze tylko tak. Chcielibyśmy dzisiaj osiągnąć coś stąd czy stąd? Bo tak, mamy dwie opcje. A, ja energię potrzebuję zacząć produkować w inny sposób, bo to jednak e, można zautomatyzować i można produkować, tylko to jest dość drogie. siedemdziesiąt trzy tysiące za prąd, a moglibyśmy mieć dosłownie za darmo. Hmm. Wiecie co? E, najpierw zrobię z chyba mechanizm, bo tam w mechanizm jest e, taki fajny system. E, naprawdę można zrobić duży magazyn baterii.
Już wam pokazuję, o co chodzi. Jest struktura multibloku, do której wkłada się e, tak, o, takie rzeczy. E, I to trzyma, e, to jest w stanie wypuszczać naraz cztery przecinek zero dziewięć miliona jouli w ciągu jednego tiku. A to jest w stanie trzymać sześćdziesiąt cztery gigajoule. To jest sześćdziesiąt cztery tysiące milionów e, R F. Tak, w przybliżeniu. To jest troszeczkę inne przeliczenie. W każdym bądź razie, e, no po prostu mega, mega wielkie pojemności. E, no i myślę, że jakbyśmy to zrobili, to by rozwiązało nasze wszystkie problemy energetyczne, ponieważ nasze problemy energetyczne zaczną się tak naprawdę, gdy zaczniemy używać... Hmm, gdzie ja to położyłem teraz? Tego. A może pokażę wam dzisiaj, jak się tego używa i jak to wysysa energię? Moment, niech pomyślę. Moglibyśmy tak zrobić. No. Dobra, tak zróbmy. Ja pokażę troszeczkę, jak się tego używa. Naszykuję sobie rzeczy i widzimy się za moment. A więc już mniej więcej się trochę przygotowałem i teraz tak. E, będziemy potrzebować, uwaga, stawiamy to, stawiamy tutaj dźwignię, stawiamy tutaj punkt zasilania, flux point, tutaj stawiamy skrzynię, może to być dowolna skrzynia, ale musi być skrzynia, to tak po prostu działa, nie wiem czemu. E, I tworzymy shape card. Ogólnie przepis jest prosty, tyle że my będziemy ulepszać do void card. I teraz tutaj jest właśnie, właśnie to, co mówiłem kilka odcinków temu, że przyda nam, nam się czarny barwnik. I użyjemy właśnie black ink tego. A więc tworzymy taką kartę. I teraz sobie wymyślamy kształt, w jakim chcielibyśmy wykopać tu dziurę. Ja bym na przykład chciał tak ze trzydzieści na trzydzieści, oj, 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 na trzydzieści, taką kopułę, czy nie kopułę? Kulka nie, to nie, to nie, piramida też nie. Mm-mm. Serduszko ładne, o. E, kompozycja, ale to tego nie ruszamy, skanu nie ruszamy. Skole... No jednak zrobimy to. E, kopu-, pół, taką kopułę. I teraz wsadzimy to tu.
I teraz tak. E, chcę, żeby mi pokazał, w którym miejscu będzie to e, robił. To się to robiło? To się robiło. Dobra. I to są bloki, które możecie sobie zniszczyć, tym się nie przejmujcie. Ale jak widzicie, on by mi wyciął kawałek tutaj podłogi, czego ja nie chcę. Dlatego klik, wchodzimy jeszcze raz w tą kartę i klikamy offset. I teraz nie pamiętam, który to był, więc przesuniemy na razie o dziesięć, żebyśmy mogli e, zobaczyć, w którą stronę mi go przesunie. Przesunęło mi w tamtą stronę. Może to liczę? Nie, przesunęło mi w bok. A my nie chcemy w bok. Czyli tu to przesuwa w prawo albo w lewo, bo można tu dać minus. Czyli nie to. A my teraz tu dziesięć. I klikamy jeszcze raz. Hmm. To jest dziwne, bo przed chwilą to działało. Hmm. Aha, to działa, tylko to wyświetla miejsce, którego my nie widzimy, bo będzie gdzieś w kamieniu pewnie. Więc to też nie jest to. Więc tu zostaje zero. To przesuńmy go tu o dziesięć. Dobra, pokaż mi. Czyli też go nie będziemy widzieć. To przesuńmy go trochę mniej. Ja bym go przesunął chętnie o pięć bloków. Zobaczymy, co to da. Dalej się nie pojawiło. To pewnie przesuwa w takim razie tutaj do góry. A tu pewnie będzie przesuwać prawo-lewo. Ja przód, tył w naszym jakby ustawieniu. I sprawdzamy. Też nie. Hmm. Wiecie co? Zrobię taką testową dziurkę odwiertową, żeby sprawdzić, w którą stronę mi to przesuwa. Dobra. Czy ja mam torch launcher? Mam.
Dobra. Tutaj jest. Jeszcze kawałek dalej wykopię. Albo do góry to przesuwa tutaj. Dobra. Sprawdźmy. To przesuniemy go o trzy, może będzie lepiej widać. Okej. Tu nie. Tu nie, tu nie. Bo ja cały czas nie to klikałem. Dlatego nie działało. <laughs> No dobrze, w każdym razie się czegoś nauczyliśmy. <laughs> Hmm. Dobra. Dajmy sobie tutaj na te pięć. No to dziwne. Chwila. Tutaj nie, tu nie. Tu jest. Dobra, czyli to przesuwa do góry. To przesuwa w górę. Czyli mi się zdaje, że to będzie to. Sprawdźmy. Dobra, przesunęło o pięć bloków, ale w tą stronę, to ja chcę minus pięć w takim razie. Dobra, chcę jeszcze więcej. Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. To jeszcze, to zróbmy o dziesięć. Minus dziesięć. Bez E. Pokaż. No i dobra. To mi wykopie taką dziurę. No to odpalam. Mam nadzieję, że nie rozwala mi tam bazy na dole, bo nie sprawdziłem tego w zasadzie. Nie, no wygląda w porządku. Aj, chyba nie zaznaczyłem jednej rzeczy jeszcze. A nie, wszystko dobrze. Widzicie? Wykopuję sobie wszystko sama. Ale ty mnie zostaw. Ładnie to wygląda, co nie?
Tada! Mamy piękną kopułę. Z dziurą w podłodze. No cóż, nie można mieć wszystkiego. Eee, kamień. Tyk. Ja sobie to porozświetlam trochę jeszcze. Później to zrobimy na ładne pomieszczenie. Mhm. Dobra. Tu jakieś tam oświetlonko musi być. Dobra. I jak widzicie, świetnie to zadziałało. A, ja wam miałem pokazać jeszcze, ile to energii zużyło. Widzi-, nie widzicie, bo nie pokazałem na początku, ile było. <laughs> Fail za failem. To będzie dzisiaj odcinek failowy. Dobra, w każdym razie ja będę to wykorzystywał do jeszcze wielu rzeczy. Ta skrzynia tu musi być, bez tego nie zadziała. Nic tutaj nie wrzuci z tym akurat modułem. To możemy sobie zniszczyć sami ręcznie. I jest wszystko idealnie wymierzone. Także myślę, że będziemy mieli całkiem ładny pokój tutaj. Dobra, ja idę bud-, e, budować coś jeszcze dalej. I za chwilę znowu się zobaczymy. Ok, a więc teraz bierzemy sobie nasz Exchanging Gadget. I uwaga, słuchajcie, to jest tak. E, na początku będzie ustawiony na stone, dlatego kładziemy sobie jakikolwiek blok, z którego będziemy budować. Klikamy Shift i klikamy na niego prawym przyciskiem. Wtedy zmieni nam na ten blok. Następnie, no i teraz możemy wymieniać. Następnie, żeby nam działało, trzeba wejść w ustawienia, zjechać troszeczkę na dół, aż do jeszcze niżej, e, Building Gadgets. I trzeba będzie zmienić tutaj. Ja zmieniłem na numpad jeden, wy będziecie mieli tutaj R. E, słuchajcie, na klawiaturze tej takiej z numerkami sobie są puste, e, guziki na pewno, więc sobie wybierzcie na przykład tak jak ja numpad jeden. I teraz to zmienia rozmiar, e, w jakim będzie wymieniać nam bloki. Ja nie chcę aż takiego dużego, nie wystarczy tyle. E, no i planuję tutaj szybciutko wszystko wymienić i zacząć sobie budować. Tak więc to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. A, i jeszcze chciałem Was wszystkich bardzo przeprosić, że tak długo nie było odcinków. No ale niestety, e, miałem, e, ciężką chorobę. Nie miałem głosu, więc nie mogłem nagrywać. Także sami rozumiecie. No i teraz nie mam internetu, więc nie, <laughs> nie ma mojego skina, także śmiesznie wyglądam teraz. No dobrze, w każdym bądź razie to tyle na dzisiaj i widzimy się już w następnym odcinku. Pa, pa!